Coś. Tak, wy to, no, wy jesteście niewystarczy.
A to branża taka bardziej ruchliwa.
No z rolnictwem związana.
A no to trzeba chodzić, doglądać. Bo mówią rolnikowi samo rośnie, nie?
Nosić.
No.
A to, no, <laughs> no, a to trzeba pochodzić za tym.
Garb na plecach.
Tak.
O, poschylać się, podotykać, podlać, znowu tam osuszyć.
No nie.
Tak, to jest ciężkie. Ja znam, bo ja od dziecka na wsi bywałem, no w każde wakacje to pracowałem na żniwach bez przerwy czy coś robiłem.
Mm.
Gdzie na wieczór dostawałem pajdę chleba w nagrodę taką grubą, taką, taką. No, z pomidorem i z ogórkiem.
O. O.
To było dopiero rarytas. No, czyli jak to mówiliśmy, jaka to choroba, samo chodzenie, nie siedzenie, tak? Więc jak się dużo, dużo chodzi, to trzeba się usiąść sobie, położyć się gdzieś na polu, na sianie, o, albo na jakiejś ławce usiąść, buty zdjąć, nogi wyciągnąć, poruszać palcami dużo. Palce jedne do przodu, drugie do tyłu. Tak aż się napną, aż mnie w łydkach coś tak jakby nie zaboli, ale tak przyjemnie się napnie. Później rozluźnić, podkurczyć kolana, wstrząsnąć nogi. I takich przerywników trzeba podczas pracy robić dużo. To wtedy nie dojdzie do żadnych takich trwałych schorzeń.
Tak, no.
Jak się dużo chodzi, to trzeba przerwy robić na zasadzie nie, że wtedy siedzieć, tylko usiąść i palcami poruszać, stopami, bo one chodziły i na nich chodziłem, na nich stałem.
I ćwiczenia. Mm. Mm.
No różnie, ale... <clears throat>
Także tu szczególnie, a jak spotkam jakiś trochę wody, no to wymoczyć te stopy.
Mm.
No, ale w firmie, gdzie <laughs> od 7 do 3 trzeba.
No to, no ale znaleźć takie 2-3 minuty. Jest teraz 2 minuty przerywnik robię. I jak dam radę zdjąć te gumiaki, to zdejmuję, jak nie, no to trudno.
Mm.
To w nich chociaż tam parę takich ruchów zrobić innych niż wykonują stopy, wbijając się w podłogę, jak ja stoję.
Mm. Mm.
Wtedy one obrywają, bo ja dociskam to wszystko.
No.
Daję temu w kość, nie?
Mhm.
Tak, ale...
To może zmieniać buty.
Trzeba sobie wyszukać, tak, jest przerwa, no to w czasie przerwy zrobić taki tak zwany przerywnik, inne ćwiczenia, inne ruchy niż te wykonywane dotychczas.
No.
Tak samo jak za biurkiem. Siedzę, siedzę, siedzę. No jak siedzę tak 6 godzin czy 4 godziny. Muszę co pół godziny się rozciągnąć.
Czy kijek od miotły wziąć, porozciągać i znowu mogę grać.
Także Patrycja z mamą na działkę do Mielna.
Inaczej nie da rady.
<laughs> Koniec przerwy, idziesz na trawę, kładziesz się, a nie schylona 2-3 godziny.
Tak.
No.